O, dziękuję. Pan chyba nowy. Jestem Apple Bloom.
A ja Grand Pear.
Witamy w Ponyville.
Ha! Raczej witamy ponownie w Ponyville. Grand Pear mieszkał w naszym mieście, zanim otworzył swój sklep z gruszkowym dżemem w Vancouver.
Naprawdę? Dlaczego pan wrócił?
Ja... No cóż, potrzebowałem odmiany.
O! Jakie to pyszne! To jest jeden z najlepszych smaków, jakie w życiu jadłam.
Bardzo się cieszę.
Ile płacę?
Nic.
Wow! Dziękuję, panie Grand Pear. Miło było pana poznać.
Dobrze, że wróciłaś. Zrobiliśmy placki na kolację.
Przyniosłam z targu doskonały dodatek do twoich placków.
Dżem z gruszek? Co ci strzeliło? Szybko schowaj!
Ha?
Doskonała para.
Czemu panikujecie? To tylko dżem gruszkowy.
Chodzi o to, że między rodziną Pear i rodziną Apple trwa odwieczny konflikt.
E, tak?
O co?
O co? No, yy, e, właściwie to nie wiem tego dokładnie. Wiesz coś o tym, Big Mac?
E, nie.
To może zapytamy babcię?
Zapytacie o co?
E, co lepiej pasuje do placków z jabłkami? Syrop karmelowy czy posypka?
Posypka. Oho, pachną wspaniale, Applejack. Pójdę się umyć przed kolacją. Zaraz wrócę.
Słuchaj, słoneczko, zawsze kiedy Big Mac albo ja pytaliśmy babcię o konflikt z Perami, ze zdenerwowania traciła głos. Lepiej o tym nie wspominać.
E, zgoda, ale ten Grand Pear był dla mnie bardzo miły, chociaż jestem Apple. Ciekawi mnie, co się stało.
Mnie też, ale babcia nam tego nie powie. Nie wiem, kto jeszcze... Zapytamy Goldie Delicious. Jeśli ktokolwiek wie coś o tej waśni, to rodzinny kronikarz.
Super! Co ty na to, Big Mac? Jutro rodzinna wyprawa?
Tak.
Tak właśnie robi się wejście. Czy raczej wyjście? <laughs> No w każdym razie cudownie was znowu widzieć, dzieci. Czemu zawdzięczam tę wizytę?
Wiesz, Goldie, chcielibyśmy się czegoś dowiedzieć o waśni między eplami i perami.
O, o, ojej. Czy babcia Smith wie, że tu jesteście?
Nie wie, ale wczoraj poznałam Grand Pera i był niezwykle uprzejmy. Może ta waśń to tylko nieporozumienie i da się ją zażegnać.
Ech, no, jeśli o to chodzi, to nie wiem, malutka, ale jeśli chcecie poznać tę historię, macie do tego prawo. Zaraz, w której to było książce? Miałam ją gdzieś... Jest! Historia rodziny Apple, tom trzydziesty siódmy. Hmm, to jest to. Waśń z porami. Znaczy perami. Oczy już nie te, co kiedyś. Dawno, dawno temu farma Sweet Apple nie była jedyną farmą w Ponyville. W sąsiedztwie była jeszcze jedna.
Kupujcie jabłka! Nie ma nic słodszego niż chrupiące jabłuszka w piękny, słoneczny dzień!
Chyba żeby to była zielona, soczysta gruszka.
Proszę cię, gruszki uprawia ten, komu nie udaje się wyhodować jabłek.
Gruszki to słodycze natury. Jabłka są kwaśne, tak jak ta twoja mina teraz.
I tak to się ciągnęło. Babcia i Grand Pear ciągle się kłócili. Kto jest lepszym hodowcą? Kto się lepiej opiekuje drzewami? Jeśli babcia czytała w nocy swoim drzewom,
Wtedy małe drzewko wyciągnęło swoje gałązki do księżyca, a księżyc rzekł dobranoc.
to Grand Pear nakrywał swoje drzewa specjalnymi kocykami, żeby nie zmarzły.
<laughs> Dobranoc, drzewa. Trzymajcie się ciepło. <laughs>
Eee. W gruncie rzeczy wszyscy Eplowie i Perowie mieli ducha rywalizacji. Jedyni lubiący się nawzajem przedstawiciele skłóconych rodzin byli to Bright Macintosh i Pear Butter.
Nie wolno mi z tobą rozmawiać.
A mnie nie wolno rozmawiać z tobą.
Moja mama mówi, że jak się przyłoży jaskier do podbródka, to on zacznie świecić, ale na mnie to nie działa. Widzisz?
A na mnie działa?
Oczywiście, jaskierku.
Jaskierek, jakie to ładne!
Do stu tysięcy szarlotek! Bright Mac i Jaskierek to imiona naszych rodziców!
Jaskierek to było imię, które wasz tata dał waszej mamie. Pear Butter tak nazywała się naprawdę.
Czyli, że nasza mama pochodziła z perów?
To w połowie jesteśmy per?
Nie mogę w to uwierzyć. Dlaczego nikt nam nie powiedział?
Cóż, waszej mamy nie nazywano Pear Butter. Jej znaczek to był słój z dżemem, ale dżem gruszkowy nie różni się od jabłkowego.
Ech, czy możesz coś jeszcze nam o nich powiedzieć?
Wiem na pewno, że się bardzo kochali. To było takie magiczne, usiane tęczowymi pocałunkami, bajeczne uczucie. Gdy ktoś z nimi przebywał, to sam zaczynał się czuć lekki jak powietrze.
Coś jeszcze?
Eee, musiałabym zajrzeć do tomu trzydziestego ósmego. Na pewno go znajdę za, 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 za parę dni.
Ech, już nie trzeba, Goldie. Jesteśmy ci wdzięczni za...
O, o, właśnie coś sobie przypomniałam. Wasz tata i jego kumpel Burnt Oak jako źrebaki ciągle pakowali się w kłopoty.
Burnt Oak? E, sprzedawca drewna do kominka? Nie widziałam go od wielu lat.
On i wasz ojciec zawsze trzymali się razem. Porozmawiajcie z nim.
Proszę, proszę, to rodzinka Apple. Co mogę dla was zrobić? Wiem, że nie przychodzicie po drewno. Macie więcej drzew niż ktokolwiek inny w Ponyville.
To prawda, nie przychodzimy po to.
Chcecie porozmawiać o tacie?
E, tak.
Cieszę się, że jesteście. Czekałem na to. Miło go wspominam. <laughs> Świetnie się bawiliśmy. Pamiętam, jak kiedyś ścigaliśmy się, ciągnąc za sobą pługi, ale Bright Mac nie dawał mi żadnych szans. Wygrałby, gdyby nie był taki rozkojarzony.
Wow! O! Pear Butter, coś ty zrobiła!
Ja nie wiem.
To nie ona, proszę pana.
Że co, proszę?
Ten zbiornik z wodą to przeze mnie.
Masz mi odbudować zbiornik, chłopcze. A ty chodź ze mną. Nie zgodzę się, żeby moja córka robiła słodkie oczy do Apple'a.
Grand Pear nie dowiedziałby się, że to zrobił wasz ojciec. Ale Bright nie pozwolił, żeby wasza mama wzięła winę na siebie.
Tata był super uczciwy. Niedaleko pada jabłko od jabłoni, ha, Applejack?
Wasz tata całymi dniami pracował na farmie, a w przerwach szedł do Pera, żeby naprawiać zbiornik na wodę. Nie widziałem go parę tygodni, a on w tym czasie miał szansę lepiej poznać waszą mamę.
Ty też znałeś naszą mamę?
Jaskierek była wyjątkowym kucykiem, ale żeby dowiedzieć się o niej więcej, zapytajcie panią Cake.
Panią Cake?
Ona i wasza mama były przyjaciółkami w dzieciństwie.
To chodźmy. Dzięki, Burnt Oak.
E, czy zgodziłbyś się, żebyśmy wpadali częściej po więcej opowieści?
Będę zaszczycony.
Na cynamonowe pączki z posypką cała trójka rodzeństwa Apple.
Dzień dobry, pani Cake. Słyszeliśmy, że była pani przyjaciółką mamy i chcielibyśmy się czegoś o niej dowiedzieć.
O, o, chętnie wam opowiem. Nie chciałam sama poruszać tego tematu, ale cieszę się, że jesteście. <laughs> O, po pierwsze, czy wiecie, że to wasza mama namówiła mnie, żebym została cukiernikiem?
Ale pani znaczek to są ciastka.
Nie od zawsze. Kiedyś nazywałam się Chiffon Swirl <laughs> i nie miałam pojęcia, co ze sobą robić. Ale pewnego dnia wasza mama przyniosła mi gruszki, jajka, mąkę, cukier i wanilię i powiedziała: bądź kreatywna. Ani się spostrzegłam, jak upiekłam tartę z gruszkami i dostałam swój znaczek. Tak jakby przeczuwała, do czego mam talent na długo przede mną.
Tak jak ty, słoneczko. Albo raczej ty tak jak ona.
To było pierwsze ciasto, jakie upiekłam, a Jaskierek często mi towarzyszyła. Była testerką smaku, pomagała mi dekorować i przygotowywać składniki. Przez wiele lat udoskonalałam swoje przepisy. Wasza mama tyle dla mnie zrobiła. Kiedyś upiekłam dla niej tort niespodziankę.
O, to tylko ty.
Przepraszam, przyniosłam ci coś w podziękowaniu za pomoc, ale jesteś zajęta.
Obiecaj, że nikomu nie powiesz.
Na kwaśne jabłka, co tu robisz, Bright Mac? My nigdy nie zadajemy się z pirami.
Ty i Bright Mac? O, nie uwierzyłabym, gdybym tego nie zobaczyła. Przecież wasze rodziny się nie cierpią.
Nic nie poradzę, to się po prostu dzieje.
Pear Butter opowiedziała mi najsłodszą historię miłosną, jaką słyszałam.
To z okazji stu trzydziestu tysięcy pięćdziesięciu sześciu godzin razem, skarbie.
Co? <laughs> To więcej niż jesteśmy razem.
Tak, wiem, ale tyle godzin temu po raz pierwszy nazwałem cię Jaskierkiem. Nie ma sprawy, jeśli nic dla mnie nie masz.
Właściwie to mam.
Gitara? Dla mnie? Ale ja nie umiem na tym grać.
To posłuchaj. Dwie dusze są daleko tak, codziennie czekam na twój znak i cieszy mnie wiedza ta, tego chcemy i ty i ja, chociaż dzieli nas tak wiele, ja wiem. Warto wierzyć w ten przepiękny sen. Nie zmieni już tej prawdy nic, będzie ciągle serce bić, gdy powie ktoś, ta miłość wady ma. Ty przy mnie bądź jak piosenka ta.
Wow, to jest... wow.
Podoba ci się? Ale mów szczerze.
To najlepszy prezent, jaki mógłbym dostać.
Lata żar, jesieni chłód, przy tobie będę zawsze tu. I zimny deszcz nie zniechęci mnie. Chociaż dzieli nas tak wiele, ja wiem. Z tobą spełni się przepiękny ten nasz sen. I nie myśl już o mnie źle, gdy powiem wreszcie szczerze, kocham cię.
Hej, to nie fair. Ja chciałem ci powiedzieć to samo.
Jesteś zły, że cię wyprzedziłam.
No jasne, że tak, bo ja zamierzałem zasłonić ci oczy, zaprowadzić cię tam i powiedzieć niespodzianka! A ty na to: o, Bright Mac, cudowne! A ja wtedy: kocham cię. Szkoda, że mi się nie udało.
Tak, szkoda.
Pakuj swoje rzeczy.
Wiedziałam, że Perowie się wyprowadzili, ale nie wiedziałam o tym konflikcie pomiędzy babcią a dziadkiem.
Dla rodziców to musiało być trudne.
Och, było.
Przeprowadzka? Do Vancouver? Ale to tak daleko.
Bo tak trzeba. Tam są hektary uprawnej ziemi i miejsce do produkcji dżemu. Będziemy rozwijać nasz biznes i jak najdalej od tych okropnych Apple'ów.
Pear Butter była załamana, ale nie widząc innego wyjścia, zrobiła to, co musiała.
Więc to koniec?
Co ja mogę zrobić, Bright Mac? Wyjeżdżamy. Kocham cię, ale muszę zostać z rodziną.
Wtedy Bright Mac zrobił najbardziej romantyczną rzecz, o jakiej w życiu słyszałam.
Co? Co takiego?
Tę część historii opowie jeszcze inny kucyk.
Znała pani naszych rodziców?
Nie tak dobrze jak pani Cake, ale odegrałam rolę w ich historii. Tuż przed wyprowadzką Perów, Bright Mac poprosił mnie o spotkanie na skraju farmy Sweet Apple.
Nie chcę się z tobą rozstawać. Nigdy. Nie wiem, co będziemy robić, ale wiem, że cię kocham. Dlatego chcę, byśmy się pobrali.
Ja też chcę.
A ja udzielę wam ślubu. W tajemnicy połączyłam waszych rodziców węzłem małżeństwa. To była piękna ceremonia. Bright Mac wiedział, że Jaskierka lubi prostotę.
Ona mi kogoś przypomina.
<laughs> Tak.
Więc przypieczętowali przysięgę na swój sposób. A teraz ogłaszam was...
Co tu się dzieje? Po co tu tyle świeczek?
Pear Butter, gdzie jesteś? Miałaś się pakować! Co wy obydwoje robicie?
Mamo, Grand Pear, Jaskierka i ja kochamy się.
Co?
I będziemy poślubieni, kiedy pani burmistrz powie...
O, ogłaszam was mężem i żoną.
Fajne uczucie, prawda? Mua.
Co to ma w ogóle znaczyć? Małżeństwo? Nie możesz się z nią ożenić.
I w tej sprawie się zgadzamy. Pear Butter, dość tych bredni. Wyjeżdżamy, a ty masz być ze swoją rodziną.
Ale Apple'owie też są teraz moją rodziną.
Nie mówisz poważnie. To znaczy, że od teraz wolisz być Apple zamiast Pear?
Każesz mi wybierać?
Tak, każę.
Dobrze, zostaję z nim.
Dobra.
Nie mogę uwierzyć, że Grand Pear tak po prostu zostawił mamę. Nic dziwnego, że babcia nigdy nam o tym nie opowiadała.
To nie są łatwe sprawy. I nie wiadomo, kiedy jest właściwy moment.
Myślę, że ten moment jest najlepszy z możliwych.
Żeby pogadać z babcią i z dziadkiem. Przepraszam, Grand Pear?
Jestem Applejack, a to jest Big Macintosh, ale ty już nas znasz, prawda?
Oczywiście.
Czy wróciłeś do Ponyville, bo potrzebowałeś odmiany?
Nie.
Więc wróciłeś, ponieważ żałujesz, a poza tym chciałeś nas poznać?
Tak, bardzo żałuję, ale ja... ja byłem taki zły, ale bym nigdy...
To już przeszłość, dziadku. O, mogę do ciebie mówić, dziadku Pear?
<laughs> Pewnie.
Gdzieście się podziewali? Cały dzień nie widziałam żadnego z was.
Byliśmy tu i tam, rozmawialiśmy o naszych rodzicach.
<clears throat> Naprawdę?
I o naszym dziadku.
To wróciłeś, ha?
Jak widać, nie powinienem był wyjeżdżać.
Poznając ciebie i historię naszych rodziców, odnalazłam cząstkę siebie, chociaż nie wiedziałam, że mi jej brakuje.
Poznanie ich losów sprawiło, że stali mi się bliżsi.
Przepraszam, dawno powinnam wam o tym powiedzieć.
A ja dawno powinienem tu być. Nie mogę uwierzyć, że przez głupią kłótnię straciłem swoją rodzinę.
Ale teraz ją odzyskałeś. Nie zmarnujmy tej szansy.
Applejack ma rację. Witaj w domu, gruszkowy dziadku.
<laughs> Dzięki, jabłkowa babciu.
Skoro już jesteśmy razem, chcemy wam coś pokazać. Mama i tata zostawili nam po sobie pamiątkę. Chodźcie!
O,
O, jakie to jest piękne!
to niemożliwe.
Patrzcie, oto doskonała para. Jabłoń i grusza.
<laughs>